Witam Państwa serdecznie na kolejnym materiale omawiającym ciekawe, interesujące doświadczenia na poletkach Doradcy Jagodowego. A dzisiaj chciałbym Państwu pokazać testy nad produktem innowacyjnym, nowatorskim, podesłanym przez Rafała Bibrowskiego, firma Ecowap. Rafał Bibrowski kojarzy nam się z, z nawozami wapniem, wapniowymi, tak? Wszelki asortyment nawozów wapniowych, oczywiście posypowych. I nagle podesłał nam produkt, produkt płynny, produkt gęsty, produkt jak najbardziej wapniowy, tak? No, z racji tego, że on się w tym specjalizuje. Popatrzcie Państwo. To jest stabilizowany wodorotlenek wapnia. Produkt nazywa się ProLeaf. I my ten produkt w tym roku testujemy. Piękne, rzeczywiście gęste, takie mleko wapienne, tak, stabilizowane, jednorodne. My to testujemy w tym roku na poletku i patrzymy, do czego on się może przydać. Kochani, wykonaliśmy tutaj kilka już zabiegów. Testujemy stężenie póki co dwa i pół procent. I powiem tak, jakie są plusy i minusy. Po pierwsze, no nie bardzo mi się podoba to pobarwienie liści, tak? Natomiast, szczerze mówiąc, myśmy kilkukrotnie testowali indeks chlorofilowy, bo bałem się, że tutaj po, przy tym pobarwieniu liści chlorofil będzie mniej zagęszczony. Ale już któryś tam raz testujemy ten chlorofil w porównaniu do kontroli. Gęstość chlorofilu wychodzi taka sama, także nie ma to wpływu na, na chlorofil. Co mogę powiedzieć na plus? Na pewno nie ma problemu z mączniakiem. Na pewno nie widzimy do tej pory żadnego problemu z przędziorkiem, z, ani, ani z wciornastkiem. No, zasada jest taka, roztwór wapnia, tak, wodorotlenku wapnia ma P H bardzo wysokie. Jeżeli my to nanosimy na blaszkę liściową, to nie dość, że ten wapń wchodzi w komórki, wzmacnia te komórki, wzmacnia struktury ligninowe ściany komórkowej, tak, to jeszcze ten wysoki odczyn no, uniemożliwia rozwój jak, jakichkolwiek grzybów. My oczywiście teraz weszliśmy w zbiory, liczymy, badamy, jak ten produkt będzie miał wpływ na zachowanie się truskawki względem szarej pleśni, tak? No tutaj szanowna moja małżonka, która prowadzi te doświadczenia, która nadzoruje, mówi, że pojawiają się infekcje szarej pleśni podczas zbiorów. My oczywiście sprawdzimy też shelf life na tym poletku. Natomiast powiem tak, my cały czas pracujemy nad tą technologią. Na pewno produkt będzie się nadawał, jeżeli chodzi o wczesną wiosnę i późną jesień. Właśnie jeżeli chodzi o choroby liścia, tak? W zbiory będziemy musieli z tym produktem wstrzymać się, będziemy musieli omijać go, zastąpić innymi, innymi produktami. Już pokazuję dlaczego. Szanowni Państwo, popatrzcie, no niestety ten owoc też jest brudny. A zatem od momentu kwitnienia nie ma miejsca na ProLeaf.
Ale, tak jak powiedziałem, wczesno wiosno, późno jesienią, jak najbardziej. My oprócz tego, że testujemy na truskawce, wykonujemy również testy na, na malinie, na, na innych gatunkach. My wszystkimi tymi naszymi doświadczeniami się z Państwem podzielimy. Natomiast, no tak, w tym roku opracowujemy założenia technologiczne. Badamy to stężenie dwa i pół procent. Być może będzie trzeba obniżyć, być może trzeba będzie podwyższyć. To dopiero będziemy w kolejnych latach mówili o tym. Ale póki co bardzo ciekawy produkt, naturalny produkt. No <laughs> słuchajcie, kochani, roztwór mleka wapiennego, tak, jest jak najbardziej bezpiecznym produktem i dla środowiska, i dla ludzi, i dla, i dla roślin, tak? To tylko trzeba umiejętnie go zastosować. A zatem pracujemy nad tym rozwiązaniem i być może już jesienią będziemy mogli sięgnąć po ten produkt. Jeżeli nie jesienią tego roku, to na pewno wiosną w przyszłym roku i będziemy mieli fajne oręże, jeżeli chodzi o choroby liścia, bo tak jak mówię, z mączniakiem tutaj problemów nie ma. To tyle, jeżeli chodzi o ProLeaf na dzień dzisiejszy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.